Witam Was serdecznie, z całego serca. Mówię Antero Kaczan, Brazylijczykiem, Polakiem, z honorem. I piętnaście lat w Polsce, a w dalszym ciągu muszę uczyć się języka polskiego. Bo piąta języka najtrudniejsza na świecie. Ale damy radę, bo Bóg jest łaskawy, miłosierny. Bóg nas kocha i jestem dowodem, żywym dowodem, że Bóg jest miłością, że Bóg nas kocha. Bo gdyby nie był Boża łaska w moim życiu, gdyby nie był łaska Pana Jezusa Chrystusa, nie byłbym tutaj. Dawno na pewno już zostałem pochowany, a moja dusza według Pisma Świętego w piekle. Ale Bóg jest łaskawy i miłosierny. Bóg miłuje ludzi. Pan Jezus Chrystus tak bardzo kochał ludzi, kocha ludzi, kocha i kocha, kochał i kocha, że umarł na krzyżu za ludzkość. Często ludzie w kraju religijnym, jak Polska, nie rozumieją, nie rozumieją, e, dlaczego Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu. Często jest mowa o tym w niedzielę w kościele i też są ludzie, którzy nawet czytają Pismo Święte, ale mało kto że rozumie. Mało kto że rozumie, dlaczego Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu. I troszeczkę parę słów chcę wam mówić. Przede wszystkim Pan Jezus Chrystus musiał umierać na krzyżu. On chciał umierać na krzyżu, umierał na krzyżu, aby dać nam prawo stać się dziećmi Bożymi. Aby dać nam prawo przyjmować przebaczenia w naszych grzechów. Starego Testamentu był ofiara za grzech. Kapłanów ofiarowali krwią, ofiara krwią zwierza dla Boga, za, aby uspokajać Boga z powodu tych grzechów. Ale Nowy Testament, od momentu, kiedy Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu, Pan Jezus Chrystus otwierał drzwi do przyjmowania przebaczenia w grzechów. Ale w dalszym ciągu ludzie nie rozumieją, w jaki sposób przyjmować przebaczenie z grzechu. Ludzie myślą, że chodzenie do kościoła to jest sposób przebaczenia z grzechu. Inni odmiana ludzie myślą, że wyznawa grzech na uszy, na uszu drugiego człowieka, który sam jest grzesznikiem i wiele razy paskudnym grzesznikiem, myśli, że w taki sposób przyjmuje przebaczenie swoich grzechów. I możemy różne sposoby mówić o tym, w jaki ludzie rozumieją przebaczenie grzechu. Ale kochani, według Ewangelii przebaczenie grzechu przyjmujemy w bardzo prosty sposób, bez żadnych rytuałów czy religii, bez żadnych potrzebnych budynek czy kościoła czy człowieka. Przebaczenie z naszym grzechu przyjmujemy, jeśli ja z całego serca pokutuję i wyznaję mój grzech Bogu. Wierny jest Bóg I przebacza moje grzechy.
Wow! Niesamowite.
Wierny jest Bóg i baranka krew, to ma rzecz krew Jezusa Chrystusa na krzyżu oczyszcza mnie wszelkiej nieprawości.
Dziękujemy.
Tak jest napisane w Pismu Świętym.
Ja widzę, że dużo, duże teraz takie poruszenie ducha jest w Kościele katolickim.
Widzisz, człowiek komplikuje. Religia, paskudna sprawa.
Widzę, że Pasabora teraz będzie, y, ksiądz Pasabora będzie na stadionie teraz.
Fuj, religia, religia. Ja mam wstręt do religii, ponieważ ja byłem religijnym człowiekiem i byłem opętany.
Także Bóg, Bóg się porusza mocno tam.
Fuj, ja mam wstręt do religii, ponieważ religia, ponieważ byłem religijnym człowiekiem, chodziłem do kościoła niedziela, a żyłem w grzechu, aż do ostatniej tutaj głowa, aż do szyja. Byłem opętanym człowiekiem, popatrz, byłem religijnym człowiekiem. Zbierałem komunię nie tylko. Widzisz, religia nie daje nic, ale co daje? Twój szczerość. Twój szczerość, szczera modlitwa wobec Boga.
Kamień. Ja jestem pastorem takim misyjnym.
I jeśli szczerze będziesz mówił, Panie Jezus, ja jestem grzesznikiem, wiem i przyjmuję i rozumiem, rozumuję, że jestem grzesznikiem i pokutuję z całego serca.
Od dziesięciu lat prowadzę misje chrześcijańskie. No to w różnych miejscach. Generalnie do kościoła ewangeliczny. Natomiast to dla mnie tak naprawdę jakiegoś kościół jest tak drugorzędne.
I przyjmuję Cię, Panie Jezus Chrystus, jako mego Pana i Zbawicielem.
Jezus jest dla mnie i Pismo Święte absolutnie numer jeden w życiu.
Panie Jezus, wybacz moje grzechów.
A bardzo wiele widzę wierzących ludzi w katolicyzmie, u baptystów, u protestantów.
Wyznaję moje grzech Tobie. Może możesz mieć pewność na Twoim serduszku, że Bóg przyjmuje Twoją modlitwę.
Wszyscy jedna rodzina. Jesteśmy narodzeni na nowo.
Pan Jezus Chrystus, Bóg przebacza swoich grzechów, a Ty będziesz nowe stworzenie w Chrystusie.
Jesteśmy rodziną prawdziwą. Moja córeczka właśnie silnie chora.
A Bóg będziesz mówił, idź, kochany, idź, kochana, i już nie popełnię grzech.
Lekarze nie dawali jej życia szans. Trzy dni się modliłem i nagle w jednej chwili całkowicie została uzdrowiona przez Jezusa.
To, to jest sens chrześcijaństwa, że Pan Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał.
Całkowicie. Już dziesięć lat minęło od tego momentu i została całkowicie zdrowa.
My teraz przyjmujemy ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu, pokutujemy i w dalszym ciągu przez moc Ducha Świętego, przez moc Ewangelia żyjemy z Nim.
No, to jest wtedy właśnie po tym uzdrowieniu właśnie odebrałem wewnętrzne powołanie do służby.
Ja serce wam mówię, nie potrzebuję żadnej religii.
To był dwa tysiące szósty rok.
Być może troszkę mniej, albo podobnie, a być może mniej, delikatnie mówiąc, trudno powiedzieć, religia panująca w Polsce w czasach inkwizycji zabił więcej, albo podobnie, albo troszkę delikatnie mniej niż Stalin.
Nie, to akurat to, co mamy tu, tu jest akurat y, Kościół Wiary Ewangelicznej Missoes.
Pan informacja, nie?
W tym kościele, y, a to Bogdan jest ten z gitarą i jego żona z tego kościoła.
Czytajcie historię Kościoła. Zabił, podobnie jak i Stalin. Religia to jest paskudna sprawa.
Nie, no tu jest około dwustu członków.
Religia poprowadzi ludzi do piekła.
Największy ma tysiąc, tysiąc członków taki Kościół Ewangeliczny w Warszawie.
Ale Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby dać życie, a życie z obfitością.
No nie mamy tyle co katolicy, bo
Przychodź do Jezusa. Ty nie potrzebujesz żadnej religii. Ja kiedy miał religię, miał szatana w sobie.
nie no, to, to jest taki ruch specjalny, jest sześćset milionów członków na całym świecie.
Ale kiedy pokutowałem, przyjmowałem Jezusa Chrystusa do mego serca. Ja żyję, ponieważ Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu, zmartwychwstał, a dzisiaj żyje we mnie w postaci Ducha Świętego przez Ewangelię.
Natomiast Kościół ewangeliczny to i baptystów, i protestantów zawiera zielonych książków, różne jakby grupy, a ogólnie nazywa się Kościół Ewangeliczny.
Niech Bóg was błogosławi. Niech Duch Święty was przekona od grzechu, od sądu sprawiedliwości. Niech Duch Święty przekona was w imieniu Jezusa.
Na przykład w Niemczech jest chyba ruch taki.
Amen.